No dawaj, zacznij już kręcić.
Dobra, jeszcze jedno ujęcie. Będzie super. Tutaj, panie władzo.
Mam stanąć tutaj?
Musi pan tak stanąć. Przybliż się, Many.
Tutaj?
To będzie
Mhm, okej.
W porządku, okej.
rewelacja. Dzięki. Jeszcze troszkę bliżej.
No dobra.
Dziękuję ślicznie. Świetnie, świetnie. Cudownie.
Dobra.
Wchodzimy za raz, dwa, trzy.
Mogę mieć jedynie nadzieję, że nadal będziecie zmieniać naszą okolicę w lepsze miejsce.
Tak jest, dokładnie. Wiesz pan co? Jak na glinę nie jest pan taki zły. Brawa dla ulic.
Ha, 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 ha.
Ulice to doceniają.
To dobrze.
<laughs> Ej, funkcjonariuszu McCreary, to Niko. Mój człowiek, Niko.
O, witaj. Miło cię poznać. Słyszałem, że pomagasz temu człowiekowi z pracą na rzecz miasta.
Cóż, nie, jestem tylko turystą.
Słuchaj, Many, muszę iść.
Spoko.
Rób dalej to, co robisz.
Dziękuję, oficerze, dziękuję. To dla mnie naprawdę ważne. Wiesz, o czym mówię? Prawdziwy tygrys ulic. Zaczynam pracować ze stróżami prawa, żeby sprawy miały się lepiej. Chodzi o to, że tutaj, skąd pochodzę, słowo policja to bluźnierstwo.
Many, mam rzeczy do roboty. Ty wyłączasz.
No weź, chłopie, zaczynałem się nakręcać, nie rapowałem już od lat. Byłem jednym z tygrysów, które to wynalazły, stary. To jest reklama.
Ta jak praca charytatywna.
Stary, jestem głosem ulic. Jeśli uda się zarobić na tym trochę kasy, to niech tak będzie.
Dobra, tylko tak powiedziałem.
Kurwa, nieważne. Pieprzony dureń. Ej, słuchaj, koleżko. Dobra, musisz mi wyświadczyć przysługę. Potrzebuję twojej pomocy. Musisz wycisnąć parę szmat, wyrżnąć w pień. Zwał jak zwał. Bo widzisz, obiecałem panu McCreary, że oczyszczę to miejsce. I tak zrobię.
Dobra, ilu?
Kilku, stary kilku. Szlajają się i robią kłopoty w całym South Bohan. Stary, oni są teraz na Windmill Street.
Jasne, co zrobili?
O stary, zlekceważyli kodeks ulicy. Ulice są ci dłużne, dłużne jak cholera.
Póki płacą, jest dobrze.
Tutaj, stary, o tym właśnie mówię.
Już kręcę.
Na ulicach mamy swój kodeks. Łapiesz to? Według niego żyjemy. Nadążasz?
Many, rozwiązałem twój uliczny problem. Teraz pomóż mi z moim finansowym.
Tobie chodzi tylko o kapuchę, ale spoko, to kasa sprawia, że te ulice śpiewają. Dam znać, jak będę mieć więcej roboty. Trzymaj się.
Cześć, Niko. Nie masz jeszcze dość Maniego?
Miałem dość, jak tylko go zobaczyłem.
Mam kogoś innego, kto miałby dla ciebie jakąś pracę. Elizabeta Torres. Mieszka w San Quentin w Fortside. Spotkajmy się tam.